Witajcie moi mili, z tej strony Galaxi L P S, a dzisiaj zapraszam was na już chyba ósmy shopping? Nie wiem, <clears throat> już się, już się gubię. No, cóż, jedna figurka przyszła mi dzisiaj, a druga figurka przyszła mi tydzień temu, a więc chwała mi, że się w końcu za to zabrałam. No, w ogóle mam ostatnio takie opóźnione shoppingi. No, nawet ten z kotkiem, te niektóre figurki to były już kilka tygodni wcześniej, a więc no. Ale ym, dzisiaj w końcu mam yy, wenę i nagrywam wam ten shopping. A więc najpierw przejdźmy do tej figurki, która była pierwsza. Więc no. A, i ona miała dodatek. I ja ten dodatek, nie wiem gdzie on jest. Ja ostatnio robiłam sprzątanie w pokoju, ona szybciej się gdzieś tam podziała ten dodatek. To było takie picie w misce i tam miałam słomkę. Wrzucę wam gdzieś tu zdjęcie. O ile dam radę. No. Dobra, już sobie podaruję sobie to. No chyba niektórzy wiedzą, jak to wygląda. Takie picie w, w misce i miało taką słomkę. I jakby... I, no, ja nie wiem, gdzie to jest. No. A więc przejdźmy do figurki. A tą figurką jest Collie hashtag pięćdziesiąt osiem, tylko łamany na dwa. Czyli jedno z moich większych marzeń, ponieważ wiecie, że ja zbieram tą kolekcję Collie. I teraz mi brakuje jedynie dwieście siedemdziesiąt dwa i Collie ciasteczkowego, żeby mieć te po jednym z każdego modelu. No, bez, bez wariantów magnesowych i pudełkowych, ale za to też się zabieram. No. I teraz ta cena tego Colliego była okropnie niska. Bo za ten jeden dodatek i za tego Colliego zapłaciłam piętnaście złotych. A ten Collie jest oryginalny. No, miał odmalowany nos przeze mnie przed chwilą. No chyba, no tak jeszcze zabezpieczę mu. Jeszcze uszy muszę mu pomalować. I będzie w stanie idealnym. No, tak wygląda. No i on akurat trafiła mi się wersja z czerwonym magnesem, czyli bardziej dla mnie zależało mi właśnie na tym z czerwonym, ponieważ tamten go jest, ten go jest trochę trudniej zdobyć. No, jest oryginalny, tu ma trochę starte, ma sprężoną główkę. Yy, no i jakbyście mogli tutaj zauważyć na brzuszku, ma tu napis, kurczę, ostrość. Yy, dobra, chodź tu.
dwa tysiące piąty. No. A ja tutaj mam jego braciszka Cappuccino, czyli Collie pięćdziesiąt osiem. No. I on ma podniesioną łapkę. I on ma trochę tutaj jaśniejsze to na główce i ten ma trochę dłuższe. No i ma wie-, i ten ma ciemniejsze cieniowanie. No i ten ma, ten w ogóle jest w złym stanie. I on ma dwa tysiące czwarty, a więc jest rok różnicy między nimi. Jeszcze spróbuję zdobyć tego, tego w wariancie magnesowym szarym, bo jest taki. On jest bardziej pospolity. No. A więc to jest pierwsza figurka. Druga figurka również jest unikatem, ale najpierw pokażę wam, y, dodatki, które do niego dostałam. To znaczy one były na zdjęciach. No, a więc pokażę wam je. Pierwszym dodatkiem jest... Kurczę, lampa mi się <laughs> przewaliła prawie. Jest taki... Koniec? Nie, tutaj ma napis i jest on chyba od Pet Shopów. Drugim dodatkiem jest to taka torba. I ten napis L P S to ja chyba zedrę, bo to jest naklejka. No, takie fajne. Można tu coś wsadzić. Chyba to moja już trzecia taka. I ona też jest oryginalna od L P S. Tutaj mamy jakiś taki stoliczek. On chyba nie jest od L P S. Przynajmniej mi się tak wydaje. Mi się wydaje, że on jest, on jest od Ponów albo od tych Shopkinsów takich. Następnym tym jest y, picie, na którym mi okropnie zależało, bo ja lubię takie mini pićka dla pet shopów i one są oryginalne. No, śliczne jest. Kurczę, skacze mi. Następnie mamy koszyczek, który tutaj się otwiera, można go otworzyć i tam sobie coś wsadzić. I on jest też chyba od L P S. Następną rzeczą jest to karma i ona tutaj powinna mieć naklejkę. Ale tej naklejki nie ma. Tutaj taka z pieskiem takim. Jest fajny od L P S. Następną rzeczą jest karma. Taka w miseczce. Karma. I chyba też jest od L P S. Następną rzeczą są kolby kukurydzy. Hmm, chyba one są od L P S. Następnie mamy samą kolbę jedną. Ona tu chyba ma karmel? Nie wiem, tak wygląda, jakby miał karmel. Taki nalany. Chyba jest to kolba z kar- w karmelu albo w czymś, jakimś sosie. Nie wiem, ona chyba też jest od L P S. Następnie mamy to takiego loda i tego i takiego um, takie ciasto na talerzyku i one są od Ponów.
Następnie mamy deskorolkę od Pet Shopów. Taką rampę. No, z niej można zjechać. No, fajne to. No, to jest od Pet Shopów. No i następnie mamy takiego misiaka od Pet Shopów. I taki deserek od Ponów. No. A figurką jest ten śliczny mopsik z Costco? Nie wiem. To limitowane mopsiki. Yy, to jest taki śliczny ten mopsik. On był limitowaną edycją. Ma czerwony magnesik, jest oryginalny. Ma sprężynającą główkę. I był to unikat ogromny. I on jest śliczny. Mm, jeszcze mi się go udało zdobyć z całym zestawem dodatków za trzydzieści złotych. No i on jest śliczny. No, tak wygląda. Nie wiem, jak będzie miał na imię. Bo Ferrero... Z... Czy ja mówiłam, że ten Collie nazywa się Ferrero? Nie, szybciej nie mówiłam. No, a więc tak, to jest Ferrero. Tamtemu Colliemu zdążyłam nadać imię, a temu dzisiaj mi przyszedł. Nie zdążyłam jeszcze. No ale według mnie jest śliczny. No, w końcu go mam. Ślicznym unikatem. No i to już na tyle. Ja was żegnam i jakby zapraszam do y, poprzedniego shoppingu z kotkiem, short hairem y, i też kolim jednym. I chyba jeszcze, a jeszcze z pandami. No, a więc ja już się z wami żegnam. Pa, pa.